Witam, drodzy widzowie, dzisiaj ponownie. I kolejna informacja, no i oczywiście bardzo ciekawa. Nowy konsultant do spraw chorób zakaźnych wybrany. Chciał godziny policyjnej dla niezaszczepionych. No ale zacznijmy od początku podania tej całej informacji. 21 grudnia 2023 roku nowa minister zdrowia powołała profesora doktora habilitowanego medycyny Miłosza Parczewskiego na stanowisko konsultanta krajowego w dziedzinie chorób zakaźnych. Nie tak dawno profesor Parczewski zaproponował wprowadzenie godziny policyjnej, a nawet wprowadzenie zakazu przemieszczania się między województwami dla osób, które nie chcą się zaszczepić. No ale zacytujmy jego wypowiedź. Nie można dać takim ludziom szansy na zakażenie innych. Nie chodzi o przymus siłowy, ale o zmuszenie przepisami, żeby każdy z nich sam zadecydował, że chce się zaszczepić. Mówił Parczewski w rozmowie z Radiem Z. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że ciekawie się dzieje naprawdę. Piszcie standardowo w komentarzach, co o tym myślicie. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.